Z Concordią związany jestem od kilkunastu lat. Swoją historię zacząłem od likwidacji szkód w uprawach jako rzeczoznawca rolny, a w chwili obecnej zajmuję się właśnie opieką na dużym regionie, gdyż opiekuję się województwem kujawsko-pomorskim i pomorskim. W swojej pracy zajmuję się opieką nad klientem i pośrednikiem, dodatkowo uczestniczę w procesach likwidacji szkód oraz w tworzeniu i kreowaniu produktów stricte dla klienta rolnego. W chwili obecnej rozpoczęły się prace polowe, jesteśmy już po pierwszych zielonych żniwach, za chwilę przed nami żniwa zbożowe i rzepaczane. Jest to bardzo dobry okres na ubezpieczenie maszyn ze względu na to, że no, w chwili obecnej panujące warunki pogodowe mogą się przyczynić do wielu szkód, typu chociażby szkody pożarowe, ale maszyny także są użytkowane w przeciągu całego roku i tutaj nawet w czasie magazynowania maszyny może dojść do jakichś szkód typu y, poprzez zawalenie się budynku czy poprzez normalną eksploatację maszyny możemy y, spotkać się z jakimiś uszkodzeniami, które warto byłoby mieć objęte ochroną ubezpieczeniową. W zależności od sposobu wykorzystania maszyny, każdy klient powinien się zastanowić nad doborem pakietu, w jakim powinien ubezpieczyć swoje maszyny. Wiadomo, rolnicy, którzy użytkują, użytkują maszyny w gospodarstwie rolnym swoim, znają swoje pola i znają realne zagrożenia, które mogą ich spotkać. Część rolników prowadzi także działalność usługową i pracuje na nieznanych sobie polach i na nieznanych sobie terenach. I tutaj może dojść do wielu zdarzeń, o których nie są w stanie, nie są w stanie ich przewidzieć, więc tutaj warto także zastanowić się nad doborem polisy, chociażby czy z O C z tytułu usług międzysąsiedzkich, czy też rozszerzeń ubezpieczeń AgroCasco. W naszym pakiecie ubezpieczeń AgroCasco możemy ubezpieczyć wszystkie maszyny rolnicze, które są użytkowane na polu. Mogą być to maszyny zawieszane, mogą być to maszyny ciągnięte, maszyny samobieżne, bądź też maszyny przyczepiane. Najwięcej szkód, z jakimi się spotykamy, zwłaszcza teraz w sezonie żniwnym, są to szkody pożarowe. Wynika to z tego, że maszyny pracują w ekstremalnych warunkach, gdzie może bardzo łatwo i bardzo szybko dojść do jakichś samozapłonów, zapruszenia ognia bądź zatarcia łożyska. Z takich szkód, które najbardziej zapadły w pamięci, to są właśnie najczęściej spalone kombajny, ale także inne maszyny, na przykład kombajny buraczane czy opryskiwacze, które bardzo często ulegają przewróceniu. Warto tutaj także wspomnieć, że w ramach naszej ochrony ubezpieczeniowej, w ramach AgroCasco mamy ubezpieczenie od tak zwanej awarii. Awaria jest to przedostanie się ciała obcego o rozmiarach nieprzewidzianych dla konstrukcji danej maszyny. Czyli na przykład kamień, który nam może wpaść do kombajnu i może go uszkodzić. Mogą być to także rzeczy, które mogą uszkodzić nam sieczkarnię, bądź też prasę w czasie zbioru.
W chwili obecnej wprowadziliśmy aplikację, dzięki której jesteśmy w stanie bez bezpośredniego kontaktu z klientem zlikwidować szkodę. Działa ona na zasadzie takiej, że do klienta jest wysyłany link i za pomocą jego telefonu komórkowego nasz przedstawiciel, czy chociażby ja, czy też moi koledzy z pracy, klienta y, prowadzą, jak ma wykonać zdjęcia, jak ma nam pokazać daną maszynę. Oczywiście obowiązują także standardowe e, oględziny, gdzie przyjeżdżamy, oglądamy maszynę. W przypadku znikomych szkód prosimy naszych klientów o wykonanie dokumentacji fotograficznej i przesłanie jej do naszej firmy w celu weryfikacji zdjęć i wyceny szkody. Oprócz pracy w Concordia Ubezpieczenia Grupa Generali, razem z ojcem prowadzimy na terenie województwa kujawsko-pomorskiego pięćdziesięciohektarowe gospodarstwo. Jako rolnik, użytkownik maszyn mogę polecić, abyśmy mogli ograniczyć ryzyko wystąpienia szkód, dokonywali regularnych przeglądów maszyn, regularnego smarowania, regularnych wymian oleju i weryfikowali każdą maszynę przed rozpoczęciem pracy. Może nam to zapobiec przed wystąpieniem jakichkolwiek szkód.